Więcej memów? Jakiś horror? Nie, no poza F NAFem to jakieś horrory teraz nie wyszły chyba jakieś fajne. C S. Dużo, dużo ludzi pisze C S. <laughs> Zagraj w Barbie czesze konia. Barbie i jej koń. Nie działa. Bo flasza nie ma. Gry kropka P L? Zobaczmy, co ja tutaj mam w ogóle. Drunkofobię bym zagrał, ale znowu tak pić po dniu picia. To jest, powiem wam, już trochę degeneracja. Ale z drugiej strony, kurwa, nigdy nie udawałem, że nie jestem alkoholikiem. Nie no, nie no, nie można. Za dużo tej drunkofobii było ostatnio. Robienie miniaturki na jutro. Ja na jutro jeszcze filmu nie mam. Ty, ale w sumie mogę... Ty, dzięki, że przypomniałeś. Na miniaturkę będzie. Nie pytajcie. Wampiry równa się Vampire Survivors. A to nie było to jakieś takie gówno? Ja mi się chce. To jest gówno straszne. Uuu! Bardzo podejrzanie pozytywne są opinie tutaj. Doki Doki albo cię zgłaszam Blood Trail. Bez chińskich gier, jak mówiłem. Team Fortress dwa. Kurwa, zagrałbym w jakiegoś survivala typu Team Fortress. Od kiedy Team... Kurwa, Team Fortress, sorry, ja z The Forestem pojebałem. Masz tak, że po wódzie cię boli głowa, a po whisky nie? Nie, nie zawsze. Chociaż inaczej. Najgorszego kaca w życiu miałem po wódzie. Ale przeważnie jak nawet wypierdolę tak sporo wody, to, to się budzę raczej bez kaca. Ja ogólnie kacy nie mam. Chociaż dwa razy w życiu dostałem kaca i to tak całkiem niedawno. I to tak zaraz po sobie praktycznie. I stwierdziłem, że ja pierdolę, ja się starzeję, jest, jest ciężko w chuj. Barman na przeglądarce, dawaj pokaz skille. Skur... Synu, chcesz? Barman na wesele Kraków, nie do końca. Select your client. Nie pamiętam, żeby się tam wybierało klientów, ale ok. Hello, it's me, Miguel. Zrobię ci co uważam. Mystic Marvel. Dawaj mi to. A, bo to jest do... Okej, to się robiło tak, ty nalewasz. Wymieszajmy mu to. O, to jest Don Julio, okej. Zajebmy mu do tego... Wypierdalaj z tą tequilą. Nie lubię tequili. Tequila jest jakaś słodka. Co ma kurwa w ręce? Nie wiem, ty to jakiś bogaty klient chyba. Dobra, to Don Julio mu wpierdolmy. Kustosz tequila? Por. Dobra, otóż to. A, to są po prostu takie do mieszania, okej. Simple syrup, okej. Wpierdalaj lodu. Bo na ciepło to nie ma co. Horrorek w Robloxie, ale dobra wersja. Jeżeli, jeżeli będzie wkurwiony na to. Co jest? Nie moja wina, że on jest pizdą. Smakowało? No właśnie nie jestem przekonany. Mystic Marvel. Pierdolę mu tą tequilę, bo to wyglądało, jakby to było to. Dostanie jeszcze to. Dostanie jakiś, kurwa nie wiem, niech będzie sweet and sour. I dostanie jeszcze lód. I chuj. Dawaj Hadesa. Hades to jest pies Tivolta. Jak stałeś się barmanem? A po prostu wiesz, z alkoholika w barmana. Dość naturalny transition. Nie, nie rozumiem go, no. <laughs> Oczywiście, że drunkofobia musi wygrać. Kurwa. Podejrzewałem. Podejrzewałem, że tak się wydarzy. I tak się człowiek łudził, że może nie będzie musiał być zajebanym alkoholikiem. Dobra, J D, słuchaj. Dzwonię do ciebie na Discordzie, bo już i tak będę musiał Avengersów tutaj poskładać na pijaną drunkofobię. Halo?
Y, No witam.
Szczęść Boże, panie J D, dawno się nie słyszeliśmy publicznie.
Witam, witam.
Czaj, że Kasix od jakiegoś roku próbuje wyplewić taki imidż alkoholika. Znaczy, że próbuje zmienić swój imidż alkoholika w internecie. Podczas gdy ja przez ten cały rok piję trzy razy więcej.
Wiem.
Ile trzeba pieniędzy wysłać dla V I P a? Nie daję V I P a za pieniądze. Dosłownie może z jedna osoba dostała V I P a za, za hajs, ale już żadna nie dostanie. Chociaż kurwą na pieniądze jestem. Jakąś cenę bym miał może. Jakbyśmy kiedykolwiek robili tramwaj, to gwarantuję wam miejsce na samym końcu.
Noelu.
Co ma?
Ty żresz masło, gościu?
A co ja, T-Bolt na keto? Nie. Ale bez beki.
<laughs> Myślałem.
Chłop na keto jedyne co wpierdalał to masło.
Ja wiem, no bo to tłuszcz, jakby nie patrzeć, nie?
Ja, ja w tym momencie to też sam tłuszczę, ale nie chcę tutaj porównywać.
A ja i Mateusz? No. Ale to, że mnie nie poznałeś wtedy na ulicy, to kurwa masz wiep, nie? Przyjechał do mnie ham i, i ja sobie stoję przed bramą mojego kurwa bloku.
Po raz pierwszy w życiu.
A tak, po raz pierwszy, to ważne. Stoję sobie i widzę, że przychodzi jakiś lamus.
W Warszawie.
I generalnie rzecz biorąc, no kurwa mnie nie poznał, nie? A ja sobie tak stałem na wyjebce, nie? Nie jakiś tam skitrany, schowany w masce, wiecie, z jakoś z ten. Tylko po prostu wziął i mnie nie poznał, sobie poszedł obok.
Chłop stał zaraz obok samochodu, obok mnie.
Dosłownie przeszedł jakieś trzydzieści centymetrów ode mnie, nie? Dobry ziomal. <laughs> Dobra, jednak będę miał czym popijać, bo mam browary.
O kurwa, no i to jest prawilny dream.
<laughs>
Tu jest ten menel.
Tu jest ten menel.
Chcesz się najebać? Jak wiesz, piszę do niego wiadomości w stylu: gorące mamuśki w twojej okolicy, czy chcesz by skończyć dzisiaj jako prawiczek? Zrobię więcej giveawayów.
Bo wam też wpierdolę.
Obiecuję. I dla zwykłych widzów też będzie. A, nie, przepraszam, bo źle się wyraziłem.
Będę miał pewnie trochę czasu.
Nie dla zwykłych widzów, dla biednych widzów.
<laughs> O Jezus.
Enigma, czy poleciłbyś mi jakiś dobry monitor? Na pewno L C D. W ogóle robisz to prawko? Aktualnie nie. Ale spokojnie, to jeszcze nie pierwszy raz będę robił, wiecie o co chodzi.
To jak ja robię od trzech lat.
A czy nie, mi chodzi o to, że na pewno stracę w którymś momencie. Już wiesz, z czego daily wrzucić? Ta, mam kurwa niby daily napierdalać z pijanej fazmofobii, ta?
<laughs> O Boże, czekaj, grafikę.
To, to by był super content, powiem ci. Gram daily drunkofobię, dopóki nie padnę.
Rozumiem, że to jest swego rodzaju... O Boże. Dobra, to czas zaczynać, kurwa, Jean.
<laughs> A, to już mam na lewo. A, ty czekaj, bo ja szklanki nie przyniosłem. <laughs> A wyobrażam sobie, że w prawdziwym życiu też się tak wyginasz z gwinta, mam walić. Okej! <laughs> I się łamiesz pół, kurwa, z butlą w ustach.
E, bo dopiero teraz zauważyłem, co ja, jak ja stoję u ciebie na streamie, nie?
No tak, no po prostu jesteś zgięty w pół.
A wy jak robicie, kurwa, te skłony? Wyobraźcie sobie, idziecie sobie po ulicy, nie? Na zakupki albo coś, a tu idzie sobie człowiek robiący tak. <laughs> Siema, też jedziesz tym pociągiem? <laughs> Dokładnie, to, to jest człowiek bez kręgosłupa moralnego i w ogóle jakiegokolwiek. Na Grochowie w Warszawie jest chłop, nazywa się Grochowski Ninja, ma swój fanpage, kanał na YouTubie chyba nawet, gdzie normalnie gość popierdziela w stroju ninja z kataną na plecach i biega jak w Naruto, nie?
Okej. <laughs>
I on to robi codziennie, kurwa, nie? On jest warszawskim superbohaterem. Jaki kraj, taki superbohater.
To jest artysta ulic.
Enigma, ty też robisz tak skłony?
Tak, tylko najpierw wycinam wszystkie żebra i kręgosłup.
To pokaż. A w ogóle polecam wam wszystkim gin z sokiem z syropem.
O kurwa, dobra, nie, to już, to już nie te lata.
<laughs> czternaście i pół.
We Wrocku mamy Wiedźmina?
Podejdź i powiedz, żeby ci zajebał z Ignisa. Z Igni.
Z Ignis to nie była kurwa przypadkiem firma, która produkowała autobusy?
Ryj. Nie, Ignis to jest y, w jakimś języku w ogóle chyba płomień?
No w Wiedźmińskim, a w jakim?
Ty jak ta kobieta. <laughs>
<laughs> Nawet takich rzeczy.
Czym się rzuca?
G.
Gdzie ta piłka jest? No gdzie ta piłka jest? Stary, ja jestem jakiś, nie wiem, niedorobiony, ja nie widzę tej piłki.
Jak to?
No ciemno tu mam. Stary, ty masz sto razy jaśniej to wszystko niż ja. Nie polecam ginu na ciepło.
Ogólnie nie polecam.
Gówno.
<laughs> Nie mogę tego powiedzieć. Nie polecam alkoholu żadnego na ciepło. Eee...
Ale koniak, czyli na przykład takie Hennessy, nie powinno się pić schłodzone.
A pierdolisz głupoty. Ktoś mi zabroni?
Naprawdę.
Kto? Zamkniesz mnie?
Znaczy zabronić ci nikt nie zabroni, tylko wtedy nie wyczuwasz całego bukietu smakowego, kurwa, aromatu stworzonego.
No. Kurwa, bukiet smakowy to jak czuję z Hennessy, jak go z kolą zalewam, człowieku.
No dobra, nie było tematu, stary.
<laughs> Mowa o bukiecie smaku, przecież to są koneserzy amareny. Gościu, amarena jest dobra, co ty mi pierdolić będziesz?
Ja oglądałem kiedyś taste test amareny przez jakiegoś gościa, który jest generalnie prowadzi kanał o alkoholu i on powiedział, że sama w sobie amarena jest bardzo smaczna.
Ostatni ciastek robił.
Tylko nie można tego jakby w takim gronie alkoholi dobrych trzymać, ale ogólnie jest to dobre.
Jak to w kurwa w nie można?
Mmm, siarka.
Idziemy znaleźć Ghost Room, czyli tam, gdzie się spawnuje duch.
Dobra.
Możemy to zrobić na podstawie tego, że tam będzie jakiś odczyt z twojego E M F-a. Weź E M F-a w łapę, co wziąłeś i aktywuj go prawym przyciskiem myszy.
Mam. Stary, świecisz jak Mercedes.
Dzięki.
Chujowo. <laughs>
Ty, on się respi chyba tutaj na korytarzu. Dobra, idę po aparat.
Okej. Ty, dźwięki mam.
Ile ma?
Tutaj.
Ile ci wyświetla?
Puszka się rusza, czerwone jest.
O kurwa, odpalił wen- wentylator. Idziemy palić smudge sticksy.
Nie.
Ja spróbuję, spróbuję mu rzucić smudge sticksy, zobaczymy.
W dzisiejszym odcinku obserwujemy enigmę. Słyszę dźwięk.
Kurwa, odpala ten wentylator. O! Chodź, chowaj się!
Kurwa, gdzie mam się schować? Halo? No i chuj.
<laughs> Kurwa, Jasiek się chyba wypierdolił. <laughs> No i chuj.